Now we know that booze promotes longevity.
Wiemy więc, że alkohol pomaga dłużej żyć.
But what about our diet?
A co z jedzeniem?
When it comes to what we eat, there's more than meets the eye.
Tu sprawa nie jest taka prosta. Sprawdziłem to na własnej skórze, gdy spotkałem się z 75-letnim Paulem Cohenem, który twierdzi, że znalazł źródło młodości – surowe mięso. Oto obiecany posiłek. Uwaga, skonsultujcie się z lekarzem, zanim spróbujecie tego w domu.
This looks like a great meat market.
Wspaniały targ mięsny.
Yeah, I gotta tell you, Paul, as a vegetarian, I have not been at one of these places in a very long time.
Jako wegetarianin nie odwiedzam takich targów już od lat.
Well, maybe we'll be able to convert you from being a vegetarian to a raw food beef eater.
Może zdołam cię przekonać, żebyś zaczął jeść surową wołowinę. Nigdy nic nie wiadomo.
Maybe, never know. Can I help you?
Czego panowie szukają?
I'd love to have some estancia ground up.
Poproszę o mieloną wołowinę. Proszę zmielić tłuszcz zresztą, nic nie odcinać.
And make sure you grind the fat as well. Don't cut any of the fat off.
Oh, you.
Ma pan mielone mięso bawołu?
Do you have any ground buffalo and raw
I have ground buffalo.
Mam.
chicken? Kobe ribeye steak, some raw turkey.
Weźmiemy kurczaka, stek z wołowiny Kobe, indyka.
Thank you so much. I'm always looking for raw fat.
I think I would cut off the fat.
Zawsze patrzę, czy jest tłuszcz.
The primal diet calls for about 40% raw fat and 40% raw protein.
Ja chyba bym to odciął. Dieta pierwotna wymaga jedzenia 40% surowego tłuszczu i 40% surowego białka.
And I happen to know Estancia actually really quite well.
Wołowina estancia pochodzi z Argentyny, a ja wiem, czym karmione są dające ją krowy.
It's imported from Argentina. And I study what the cows eat
Czyli znasz ich historię, wiesz, skąd pochodzi mięso.
So you know their whole history. You know where they came from, if they
with beef, yes.
W przypadku wołowiny tak.
had good friends,
I
Czy mają
supportive
do in this
przyjaciół,
parents.
case.
rodzinę?
Okay.
Not a...
Okay, this is your organic chicken.
Oto organiczny kurczak, mielona
Okay.
The Estancia ground New York.
wołowina, mięso bizona i Kobe.
This is the bison. This is your Kobe.
Well, for me and my diet, this is a dream come true.
Z mojego punktu widzenia marzenie.
<laughs>
Well, I'll package it up for you right
Thank you very much.
Zapakuję to.
It's just perfect.
Dziękuję.
Thank you so much.
And for me and my diet, this is a nightmare come true.
Z mojego punktu widzenia koszmar.
So a lot of people who hear about this diet are going to say that eating raw meat can lead to a lot of illnesses like salmonella or trichinosis.
Ludzie, którzy słyszą o tej diecie, boją się, że jedzenie surowego mięsa powoduje choroby, od salmonelli po zakażenie włośnicą.
So what's the sort of science behind this?
Jakie są naukowe podstawy tej diety?
There have been no scientific studies that have gone through the FDA.
Nie ma żadnych, które zostałyby zaaprobowane przez Urząd Kontroli Leków.
Right.
So what is the primal diet?
Więc o co w tej diecie chodzi?
If you eat anything raw, you are not taking in poisons or toxins into your body.
Gdy jesz surowe mięso, nie spożywasz żadnych toksyn.
Okay.
Gotowanie powoduje zmiany na poziomie cząsteczkowym, a przez nie w jedzeniu pojawiają się substancje trujące.
Anything cooked creates a molecular change, and the molecular change in the food creates a volatile toxin.
Tajemnica zdrowia to surowy tłuszcz.
The secret of human health is raw fat.
Tłuszcz i jeszcze raz tłuszcz.
Huh.
Fat, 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 fat.
Huh.
The raw fats go directly into the cell, and in a sense, it's like taking in liquid Drano, cleansing the inside of your body, and that's how it
Dostaje się on bezpośrednio do komórek i oczyszcza je, oczyszczając w ten sposób całe ciało.
Wow.
works. It's just the way it works.
Okay.
Right.
To co, próbujemy?
So what do you say we dig in?
I'm going to have a bite of this Estancia beef.
Zjem trochę wołowiny estancia i masło.
Raw butter.
Just chase it with some butter.
Masło pomoże ci przełknąć.
Right.
Slide it down.
Kobe beef.
Yeah.
Wołowina Kobe i znowu masło.
Another bite of raw butter. This is the raw buffalo, which is just
A to mięso bawołu.
Sure.
wonderful.
Pycha.
That's just, oh boy. Just right down like that. No seasoning, no prepping.
Zjadasz to bez żadnych przypraw, bez przygotowań.
Do you mind if I have a little raw butter here?
Spróbuję trochę masła.
Because that's something that sounds
Please do, go ahead.
Może mi smakować.
like up my alley.
<laughs> That is something else.
Oryginalne.
Do you want to try like a little bite of the Kobe?
A wołowina Kobe?
Don't be afraid of it.
Nie bój się.
Just give it a try.
Don't be afraid.
Mam się nie bać.
Yeah, don't be afraid. Here. It actually tastes a little bit like the raw butter.
Spróbuj. Smakuje trochę jak masło.
I'll leave it right in front of you, okay?
I'll <laughs> get a
<laughs>
Może mniejszy kawałek.
smaller bit if I do.
We'll take a
All
Weź mniejszy, spróbuj.
smaller bite of it.
right.
Smakuje jak masło.
Try it. It tastes like butter. Give it a try.
I'm going to not take your word for it.
Jakoś ci nie wierzę.
All right. Let's see. Sorry, Mom.
Mamo, wybacz.
It's actually delicious. <laughs>
Pycha.
It's almost the opposite of what I was about to say.
Właśnie chciałem powiedzieć coś dokładnie odwrotnego.